SARS-CoV-2 zamiast słabnąć, atakuje coraz to inne lokalizacje na terenie całej Polski. Najnowsze ognisko wykryto w Białymstoku, jednak COVID-19 w tym przypadku jest groźniejszy niż zwykle. Kolejne ognisko koronawirusa w Polsce, tym razem na Podlasiu. Kolejne ognisko koronawirusa w Polsce nie napawa optymizmem. Niepokojące jest to, że pojawił się w dość niebezpiecznym miejscu, w Białostockim Centrum Onkologii im. Marii Skłodowskiej-Curie. Pacjenci mają tam bardzo słabą odporność z powodu chorób, z którymi walczą. Dla personelu oraz dla podopiecznych to bardzo zła wiadomość. Rzeczniczka placówki stara się uspokajać krajowe media, chociaż zarażonych jest 6 osób. To mają oni najmniejszy kontakt z personelem i resztą szpitala. Przypadki zakażenia dotyczą pracowników zakładu patomorfologii tej placówki. To komórka, która ma najmniejszy kontakt z pozostałą częścią szpitala. Przeprowadzane są procedury przewidziane na wypadek takiej sytuacji, m.in. dekontaminacja pomieszczeń w zakładzie, poinformowała Monika Mróz. 5 osób, które zdiagnozowano do poniedziałku, znajduje się pod kwarantanną. Dziś poinformowano o kolejnym zarażonym. Wszystko na bieżąco jest uzgadniane z sanepidem. Szpital wydał też oświadczenie. SARS-CoV-2 w białostockim szpitalu. Mamy oświadczenie, informujemy, że jeden z 70 testów wykonanych w niedzielę personelowi szpitala okazał się dodatni. Jest to pracownik zakładu radioterapii CO. W sumie mamy 6 potwierdzonych przypadków zakażenia wirusem SARS-CoV-2. Pacjenci są napromieniani zgodnie z grafikiem. Lekarze z ujemnym wynikiem testu przyjmują pacjentów na bieżąco w trybie dyżurowym. Kiedy tylko dostaniemy potwierdzenie negatywnych wyników u pozostałych pracowników ZR, wznowimy pracę w pełnym wymiarze dyżurowym.
W poniedziałek wykonaliśmy blisko 500 testów, w tym 415 personelowi PCO, 39 pacjentom do planowych hospitalizacji oraz 45 hospitalizowanym pacjentom wypisywanym w poniedziałek ze szpitala z informacją o konieczności pozostania w domu. Do końca tygodnia planujemy przebadać wszystkich pracowników centrum. Od wtorku wznawiamy planowe przyjęcia na wszystkich oddziałach szpitalnych, czytamy na stronie Białostockiego Centrum Onkologii. Aby zapewnić bezpieczeństwo personelowi oraz pacjentom, szpital pozostaje w stałym kontakcie z wojewódzkim i powiatowym inspektorem sanitarnym. Zarządzono i zakończono dekontaminację pomieszczeń w dziale patomorfologii. Temu zabiegowi zostaną też poddane pokoje zakładu radioterapii. Reżim sanitarny został jeszcze bardziej zaostrzony. Co ciekawe, szpital od początku trwania epidemii nie ograniczał, ani nie przerywał przyjmowania pacjentów na zaplanowane zabiegi. Mieli oni jedynie wykonywane testy na koronawirusa, zanim weszli na teren placówki. Źródło: Wirtualna Polska, Białostockie Centrum Onkologii, TVN24. Następny artykuł.